Siemanko kochani, z tej strony Kacper, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest już to osiemnasty odcinek programu, czyli można powiedzieć, że osiągnąłem pełnoletność. <laughs> Także fajnie, fajnie, naprawdę fajnie, bardzo wam serdecznie dziękuję za te wszystkie subskrypcje, za tą ilość komentarzy, które normalnie wystrzeliły po ostatnim filmie. Dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że udało mi się zaprosić was do komentowania. Naprawdę za te, sub-, te subskrypcje, które wystrzeliły jak normalnie z procy, bo przed nagraniem siedemnastego odcinka było ich chyba tam osiemset sześćdziesiąt. Dzisiaj jest już yy, ponad tysiąc sto, także naprawdę, naprawdę wielki szacun za to, yy, ile tych subskrypcji yy, jest. W dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować tematem, który myślę, że yy, dotyczy tak naprawdę każdego operatora, bo yy, zajmiemy się ustawieniem sondy do pomiaru narzędzi, czyli tak zwanego grzybka. Zakładam się o stówę, że ani jeden, ani nie, nawet stu subskrybujących mój kanał zdarzyło się po prostu tą sondę uszkodzić. Mi również, tak jak zresztą widzieliście to na filmie, zdarzyło się yy, i po prostu postanowi-, postanowiłem zrobić z tak jakby wtopy, zrobić sobie yy, sukces, czyli, <laughs> czyli po prostu ustawić tą sondę i to nagrać i w dodatku pokazać Wam wartość, yy, dzięki której yy, nigdy więcej nie będziecie musieli wzywać serwisu po to, aby tą sondę ustawić. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Także zapraszam do oglądania. Ale ze względu również na to, że pękło już ponad tysiąc subskrypcji, yy, będziemy sobie dzisiaj losować skarpetki, ale tak jak mówiłem yy, na poprzednim odcinku, że będę losował jedną osobę, także yy, pękło tysiąc, czyli będę losował dzisiaj trzy osoby. Także uwaga, losuję. Komentarzy było ponad sto dwadzieścia chyba, także no jakaś masakra po prostu. Zobaczcie, mamy tutaj małe karteczki, czyli niech was nie zwiedzie tutaj ta, że tak powiem, ilość. Ale losujemy, losujemy. Mamy pierwszego zwycięzcę. <laughs> Uwaga. Pierwszym zwycięzcą jest Marcin F. Serdecznie gratulacje dla Marcina. Losujemy, losujemy drugie. Mamy to. Uwaga, drugim, kto wygrał skarpetki, jest Józek Józek. Gratulacje, Józek. Myślę, że będą się sprawdzać i trzecie skarpetki będzie losował Patryk.
Daj komuś polosuj.
<laughs> Weź tam zawerdaj porządnie.
Zobaczymy, kto zostaje.
<laughs>
Cinek osiem cztery osiem.
Odcinek osiem cztery osiem. Gratulujemy bardzo serdecznie, także odezwijcie się do mnie na maila albo na fejsie prywatnie i wyś-, wyślę wam skarpeteczki oczywiście na mój koszt, także myślę, że spoko.
Kwiatki.
Dajcie mi tylko znać, jak się nosi i czy są wygodne. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o losowanie i pozostaje mi tylko was zaprosić do oglądania, jak w końcu tą pieprzoną sondę ustawić. Pozdrawiam! Cześć kochani, witam was ponownie. Tak jak mówiłem, będziemy sobie dzisiaj ustawiać sondę do pomiaru narzędzi, ten tak zwany grzybek. Zacznę od całkowitego demontażu tego grzybka, aby wam pokazać krok po kroku, jak to wszystko zrobić. Generalnie zasada jest bardzo prosta, tak? Yy, mamy tutaj cztery śrubki. Yy, te dwie śrubki odpowiadają, odpowiadają za ustawienie osi X, a te dwie śrubki odpowiadają za ustawienie yy, grzybka w osi Y. Co jeszcze potrzebujemy do yy, ustawienia tego grzybka? Na pewno kluczyk do odkręcenia tego trzpienika, kilka imbusów. Imbusy są zdublowane ze względu na to, że jest tego odkręcenia trochę i ja sobie po prostu wkładam dwa imbusy yy, na raz i sobie zamiast przekładać ciągle imbusa, ja sobie dokręcam jeden i drugi. Zasada jest taka, że jeden yy, dociąga, drugi yy, dokręca. Generalnie, jeżeli wiemy, które śrubki są do której osi, nie jest to yy, tak trudne, jak wielu operatorów uważa, że trzeba to ustawiać osiem godzin. To jest bzdura, oczywiście wymaga to wprawy. Yy, gwarantuję, że po obejrzeniu tego materiału nikt z Was osiem godzin tego nie będzie ustawiał. Yy, co jeszcze, jeśli chodzi o yy, ustawienie, co potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy kątownik. Po co kątownik? No kątownik będziemy używać yy, w tym celu. Jeżeli go całkowicie zdemontujemy, yy, ustawimy sobie go najpierw zgrubnie, tak? W jednej osi dostawimy, ustawimy sobie w drugiej i tyle. I czujnik będzie, podejrzewam, już dosyć spoko ustawiony. Potem poprawimy sobie poprzez kręcenie śrubkami czujnikiem setkowym. Następnie zmienimy czujnik na czujnik mikronowy i ustawimy tak, jak katalog przewiduje, czy, znaczy katalog, instrukcja do, do sondy przewiduje, że plus minus dwa mikrony będzie ustawiony. Na sam koniec użyjemy trzpienia pomiarowego, który był dołączony wraz do maszyny. Jest on ładnie opisany, jaką ma długość, jaką ma średnicę. Jeżeli nie macie takiego trzpienia, można użyć sobie spokojnie jakieś tam inne narzędzie, które mamy w magazynie już pomierzone. Jeżeli nie, musielibyśmy kombinować yy, na przykład z frezowaniem jakiejś kostki i ustawiać sobie długość od wrzeciona. Ale na szczęście tutaj grzybek mamy.
I yy, pójdzie to, myślę, bardzo sprawnie. No dobra, koniec gadania. Puścimy teraz jakąś ładną muzyczkę, <laughs> żeby się trochę przyjemniej oglądało, bo yy, no niestety filmik by trwał zbyt długo. Nie chcę też tutaj robić materiału na czterdzieści minut, jak się to robi, bo można to zrobić w fajny sposób, dużo yy, szybciej i tak po prostu, żeby się przyjemniej oglądało. No okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy tego ustawienia yy, tej sondy, tego grzybka tak zwanego. No i co, i tyle. I zapraszam do oglądania. Pozdro!
Nager dans les eaux troubles des lendemains, tendre ici la fin, flotter dans l'air trop lourd du presque rien, qui tendre la main si je dois tomber de haut, que ma chute soit lente. Je n'ai trouvé de repos que dans l'indifférence. Pourtant, je voudrais retrouver l'innocence. Mais rien n'a de sens et rien ne va. Tout est chaos à côté. Tous mes idéaux, les mots abîmés. Je cherche une âme qui pourra m'aider. Je suis génération désenchantée, désenchantée. Qui pourrait m'empêcher de tout entendre quand la raison s'effondre? À quel saint se vouer? Qui peut prétendre nous bercer dans son ventre si la mort est Un mystère, la vie n'a rien de tendre. Si le ciel a un enfer, le ciel peut bien m'attendre. Dis-moi, dans ces vents contraires, comment s'y prendre? Plus rien n'a de sens, plus rien ne va. Tout est chaos à côté, tous mes idéaux, des mots abîmés. Je cherche une âme qui va m'aider. Je suis génération désenchantée, désenchantée. Tout est chaos à côté, tous mes idéaux, des mots abîmés. Je cherche une âme qui va m'aider. Je suis génération désenchantée, désenchantée.
No dobra, kochani, mamy tutaj ustawione wszystko. Zaraz wam tylko pokażę jeszcze, jak to wygląda. Mam nadzieję, że czujnik będzie widać. Jak to tutaj wszystko wyszło. Jeszcze chciałem tylko nadmienić, że yy, no grzybek nie jest nowy. Właściwie nigdy yy, nie był wymieniany. Maszyna ma już ponad trzy lata, więc jest trochę wytarty przez yy, częsty pomiar. No, dlatego on tak skacze, ale, ale jest ustawiony. Zresztą sami zobaczcie, jak jest ustawiony. Jedziemy sobie tylko do zera. Pyk. Ok. Wjeżdżamy na początek czujnika i mamy tutaj zero. Na końcu czujnika mamy jedną kreskę, czyli można powiedzieć, że ustawiony jest w dwóch mikronach. Czyli nawet lepiej niż instrukcja podpowiada. No jest elegancko, a zobaczymy jak oś X. No i też jest elegancko. Więc można powiedzieć, że serwis jest niepotrzebny do ustawienia. No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ustawienie samego grzybka. Teraz przejdziemy do kalibracji. No dobra, kochani, skoro grzybek został już ustawiony, została nam y, ostatnia część, kalibracja. Różne są sposoby kalibrowania. Na Sinumeriku jest dosyć prosto, zaraz chwilę Wam to pokażę. Yy, jeżeli byśmy nie mieli takiego trzpienia pomiarowego, jeżeli byśmy nie mieli narzędzia wcześniej pomierzonego, no to byśmy musieli sobie wziąć jakąś byle jaką głowicę, zabieli, postawić sobie kostkę na, na stole, zabielić ją yy, i ustawić sobie długość narzędzia od wrzeciona. Ale w tym przypadku nie musimy, bo mamy ten trzpień. Opisujemy sobie tylko trzpień na maszynie. Jest on dokładnie tutaj podany. Wysokość to jest stówka i zero pięćdziesiąt dziewięć. Ok, i mamy promień dwanaście jeden mikron, czyli sześć. Dobra, sprawdzam. Eee, dobrze? Dobrze. sto zero pięćdziesiąt dziewięć i średnica równe dwanaście. Nie będziemy się o mikron kłócić. Także wkładamy sobie go do wrzeciona.
Ustawiamy się mniej więcej kilka milimetrów nad grzybkiem. No, trochę nam to zajmie. Tak jak mówiłem, różne są sposoby, yy, jeśli chodzi o to, gdy nie mamy takiego trzpienia pomiarowego. Na Fanucu jest inaczej, na Siemensie troszeczkę inaczej, ale zasada jest właściwie taka sama, że zabielamy materiał i ustawiamy się od wrzeciona. I wtedy wyznaczamy długości narzędzia. Tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Yy, skalibrujemy i zobaczymy, jak tutaj Kacper ustawił. Ok, może być. Jeszcze z greku mniej więcej tam kilka milimetrów nad grzybek. Ok. I wybieramy sobie funkcję kalibrowania. E, nie tutaj. Gdzieś to było, zaraz znajdziemy. Skasuj aktywne. Będzie, a może tutaj, o. E, kompensacja sondy pomiarowej. Ok. I tutaj widzimy, ilustracja nam podpowiada. Wciskamy tylko start. I ona sobie tutaj wykonuje parę dojazdów, sobie tego grzybka szuka. Kilkukrotnie pewnie pojedzie. Na Fanucu jest program, na, na, na Sinumeriku jest taki po prostu cykl. No, ale na Fanucu też idzie to ustawić, gwarantuję Wam. Chociaż ja osobiście Fanuka nie lubię, to też z takim grzybkiem sobie idzie doskonale poradzić. Ok, mamy. Więc sobie teraz podjedziemy do góry, zmierzymy, jak to nam tutaj yy, wygląda. Robimy sobie wstecz, długość automatyczna. Jeżeli błąd yy, pomiaru będę miał w setce, będę bardzo zadowolony. Tak jak mówiłem, yy, grzybek nie jest nowy. No także zobaczymy, co tutaj będzie. O, ale szyba brudna, kurde, mogłem umyć tą szybę chociaż. No ale już trudno. Mamy. I teraz tak. Mieliśmy grzybek, znaczy yy, wysokość tego trzpienia mieliśmy sto przecinek zero pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy sto i zero sześćdziesiąt trzy, czyli mamy cztery mikrony błędu. Ale sobie to policzymy.
Tak jak widzicie, moi kochani, cztery mikrony błędu. Myślę, że jest spoko. Ale jeszcze zmierzymy sobie, zmierzymy sobie promień, jak to wygląda. Tutaj strzelam, że yy, błąd będzie troszeczkę większy, ale zobaczymy. Jedziemy. O! Coś jej się z narzędziem nie... Kacper źle zamocował? Nie, no jest dobrze. A, Sinumerik robi reset. Okej. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Sam jestem ciekaw, co tutaj Kacper wymajstrował. Dwie setki mamy błędu, tak jak się spodziewałem. Czy my tutaj coś mamy? Nie, jest ok. Mamy dwie setki błędu na promieniu. Yy, także myślę, że jest całkiem, całkiem. Jeżeli chodzi o to, że grzybek jest po prostu stary, no już swoje namierzył, więc myślę, że te dwie setki to jest całkiem spoko na długości, czyli to najważniejsze, mamy błędu cztery mikrony, także myślę, że jest elegancko. Podsumowując, no mam nadzieję, że odcinek się wielu osobom przyda, tak jak zresztą wszystkie odcinki na moim kanale, bo tutaj głównie chodzi o wartości, o content, o to, żebyście jak najwięcej wyciągali i wdrażali w swoje firmy, wdrażali po prostu w swoje maszyny lub po prostu, yy, kolokwialnie mówiąc, w życie. I yy, podchodząc jeszcze do yy, tej, yy, albo reasumując jeszcze wszystko, co się dzieje do tej pory, jeszcze raz Wam, kochani, naprawdę bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję, bo tempo subskrypcji rośnie w takim tempie, że się po prostu tego nie spodziewałem. <laughs> Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, za to, że przede wszystkim komentujecie. Jeszcze raz serdecznie wielkie dzięki i pozostaje mi Was tylko zaprosić do oglądania kolejnych odcinków. Pozdro!